Dajcie właśnie na plan zdjęciowy. Ja już zostawiam swoje rzeczy, ale czegoś mi brakuje. Zgadnijcie czego. I wiem, gdzie tego szukać. A pracujesz czyli co robisz?
Testuję jedzonko w tej sałatki.
Testuję jedzonka.
Moi mili Państwo, zapraszam na plan, idziemy.
Dobra, chodźmy.
Odpiszę.
Michał, nie w tę stronę.
Kochani, praca w re. Właśnie z chłopakami i z Ulką rozładowaliśmy dwie tony scenografii. Taka z nas ekipa Orange. Dobra drzemka nie jest zła, ale w swojej pracy tego nie róbcie.
Ekipa w pełnej gotowości.
Jest.
Jesteśmy na planie. <laughs> Okej, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na plaży.
Na plaży, na planie kolejnego spotu Private. Jesteśmy w Zobaczcie, ile dzieje się za nami.
Ale ta scenografia, zwróćcie uwagę, jest naprawdę godna podziwu.
No jak ta skarpeta pogodziła was?
A pogodziła, nie pogodziła. Jak zwykle ty nie wzięłaś, miałaś na pół podzielić na równo.
Nie wziąłeś jej! Mówiłam ci, żebyś ją wziął. Kulkowe!
Kręciołki.
Ej!
Statyści i akcja! Co ty, kulki jakieś kręciołki to lepsze. Chyba cię pokręciło, lepsze są kulkowe.
Kręciołki. Teraz macie dwa razy więcej
Dwa razy więcej!
Internetu.
internetu. No i wiesz, że teraz mamy dwa razy więcej internetu.
Czyli możemy robić dwa razy więcej relacji.
<laughs> I dwa razy więcej przyjemności.
Ale super.